Cześć wszystkim powitać, tak wiem, rano jest niedziela. Słuchajcie, dzisiaj trochę Wam opowiem w temacie przetrwania w trakcie burzy, tak? Jak tutaj się zachowywać podczas burzy, chociaż wiadomo, wiele się o tym mówi, wiele się o tym słyszy, wiele jest wskazówek, czy to w radiu, w telewizji, w internecie. Natomiast ja jednak też trochę swoich rzeczy tutaj dorzucę, powiem, jak ja to widzę, jak po prostu przetrwać burzę, zwłaszcza no tak nasunął mi się ten pomysł filmiku po prostu po ostatnich wydarzeniach, które miałem no, możliwość oglądania w Czechach, jak i tutaj po prostu w naszym kraju, tak? Odnośnie właśnie tych burz, nawałnic, trąb powietrznych, które nam poprzechodziły. I jak tu właśnie, co robić, tak, żeby po prostu w miarę możliwości wyjść z takiej sytuacji obronną ręką. Podzielmy sobie to na takie kilka aspektów tego przetrwania podczas burzy, czyli powiedzmy sobie na przykład o przetrwaniu, jak się zachowywać podczas burzy w domu, w mieszkaniu, tak? Jak się zachowywać podczas burzy, powiedzmy jadąc samochodem, jak się zachowywać podczas burzy, będąc na otwartym terenie i nieważne, czy to będzie pole namiotowe, czy miasto, tak? Tutaj powiem tak pokrótce oczywiście, co robić, żeby po prostu, no, mówiąc dość kolokwialnie, nie oberwać tym piorunem, czy też tą kulką gradową, tak? I więc zaczynając od pierwszego aspektu, pierwszej części, dom, mieszkanie, tak? No, wiadomo, podczas burzy jesteśmy chyba najbardziej bezpieczni w domu, w mieszkaniu, co też nie jest równoznaczne z tym, że jesteśmy na pewno na 100% bezpieczni, tak? Ja mam niestety tego pecha, że mieszkam na 11 piętrze, w 11-piętrowym bloku i już parę razy się zdarzyło tak, że ten piorun w ten mój blok uderzył. Co ja z reguły robię, jak widzę, że idzie burza albo dostaję właśnie ostrzeżenie o burzy? No pierwsza rzecz, no to wszystko sprzątam z balkonu, tak? Wszystkie doniczki, wszystkie jakieś tam taborety, stołki, wszystko, co mogłoby ruszać się w powietrzu, tak, podczas wichury, podczas nawałnicy i stanowić potencjalne zagrożenie dla innych. Ja to po prostu zabieram, tak? Balkon zostaje pusty, zabieram też wszystko z parapetów, tak? Nawet w środku mieszkania, bo może się zdarzyć tak, że tak jak wspomniałem przed chwilą, ja mieszkam na 11 piętrze, więc kwestia silniejszego wiatru, wybicia okna jest praktycznie dosyć duża i już raz prawie miałem taką sytuację, więc też wszystko zabieram u siebie z parapetu. Zamykamy szczelnie okna, tak? Wszystkie okna balkonowe, okna tutaj wszystko, przepraszam, wszystko musicie dokładnie pozamykać, tak? Dobrym sposobem jest na przykład też pouszczelnianie okien ręcznikiem, żeby w razie czego nie było jakichś przecieków w przypadku, kiedy na przykład okno jest gdzieś tam mniej szczelne, no bo wiadomo, okna drewniane zwłaszcza się wypaczają, a przepraszam na moment, okna się wypaczają, zwłaszcza te drewniane, jak i również te plastikowe wskutek działania wysokiej temperatury słonecznej, tak, mogą też się odkształcać lekko i nie domykać, więc też fajnie jest tutaj na przykład ręcznikiem te okna sobie pouszczelniać. Kolejna kwestia, którą ja z reguły robię, kiedy widzę, że już ta burza nadciąga. Ja wszystkie odbiorniki elektryczne wyciągam z gniazdek. Odłączam je po prostu z gniazdek. Wiem, że są oczywiście instalacje odgromowe, instalacje piorunochronne, instalacje, które chronią przed przepięciami, przed wysokimi napięciami, bezpieczniki tutaj mówię. Natomiast, no, uwierzcie mi, w przypadku, kiedy taki piorun walnie w blok, czy też w dom, no to może być tak, że te bezpieczniki nie zadziałają, tak? Bo to są zdecydowanie wyższe napięcia, wyższe natężenia prądu, dużo, dużo wyższe i nie będę już tutaj całej teorii mówił na ten temat. I może być tak, że tak czy inaczej taki sprzęt się spali. Nawet lodówkę odłączam. Lodówka nawet jak parę godzin, paręnaście godzin jest odłączona od prądu, my jej nie otwieramy. Jakichś potężnych strat tutaj nie będzie. W najgorszym przypadku rozmrozi się zamrażalnik, aczkolwiek i też tutaj nie dramatyzowałbym tak. Tak lepiej chyba wziąć trochę tego jedzenia, stracić, rozmrozić, niż kupować nową lodówkę za powiedzmy, nie wiem, 1500 złotych, tak? Więc tak jak tutaj wspomniałem, odłączamy odbiorniki energii elektrycznej w domu, w mieszkaniu. Kolejne rzeczy, na które ja sobie zawsze szykuję, jeżeli widzę, że jest burza, no bo wiadomo, może być tak, że przejdzie naprawdę potężna nawałnica, pozrywa sieci trakcyjne, linie energetyczne i nie będę miał prądu. A jak ja nie mam prądu, to nie mam też wody, bo pompy nie działają. Ja sobie zawsze przygotowuję kilka takich najpotrzebniejszych rzeczy, tak? Między innymi jakaś najprostsza latarka. O, widać, że używana, bo pękła. Będziesz aktorzyć? Będzie aktorzyć, proszę bardzo. A, działa. Tak, słuchajcie, szykuję sobie też wodę. Może to być w butelkach 1,5 litrowych, litrowych, półlitrowych, może to być, to nawet sugeruję mieć ze trzy takie baniaki 5-litrowe wody, tak? Gdyż no jeden baniak może nam służyć na przykład, nie wiem, do zagotowania sobie wody na kawę, herbatę, jakiegoś przygotowania posiłku, tak szybkiego. Drugi baniak może nam posłużyć na przykład do umycia się. Trzeci baniak, no za przeproszeniem, do spłukania wody w toalecie, tak? Także też sugeruję sobie takie ze trzy baniaki przygotować. A ja sobie takie tutaj przygotowałem. W jednym z tych butelek jest Coca-Cola, którą bardzo lubię i którą też sobie szykuję, żeby mieć w zapasie. Tak? Także tak jak mówię, w razie braku prądu też warto sobie taki Taki mini pakiecik przetrwania, burzowy mini pakiecik przetrwania zrobić. Fajną opcją jest też powerbank. O Jezu, pokaż się tu. Powerbank i oczywiście naładowany telefon komórkowy. Tak, telefon komórkowy, smartfon. Bardzo dobrze, jeżeli mamy na przykład jeszcze tutaj gdzieś na podorędziu słuchawki do tego smartfona, telefonu komórkowego. Po co to? Ano po to, żebyśmy po prostu mogli słuchać chociażby komunikatów radiowych, tak? Odnośnie właśnie tych burz, nawałnic, które przeszły, jakie są ewentualnie szkody, czy już z naszej miejscowości, z naszego regionu te burze osłabły, te wiatry osłabły, gdzie będzie można się spokojnie poruszać, przemieszczać i w miarę normalnie, że tak powiem, funkcjonować, ewentualnie też porządkować straty, tak? No bo tutaj to też jest dosyć ważna kwestia. No dobrze jest też mieć przygotowane jakieś lekarstwa, tak żeby później po ciemku latarką ich nie szukać, jeżeli bierzemy jakieś lekarstwa na stałe. Dobrze też tutaj mieć też na podorędziu jakąś apteczkę, tak, no bo jak oberwiemy jakimś dachówką, czy też jakimś kawałkiem <laughs> doniczki, która komuś tam zleci z balkonu podczas nawałnicy, no to pewnie ta apteczka się na wiele nie nada. Ale zawsze możemy się gdzieś tam otrzeć, skaleczyć, tak. Mogą być nawet jakieś złamania, więc taka pierwsza pomoc jak najbardziej może być potrzebna i taka apteczka też się przyda. Co do samochodu. Jak się zachować w przypadku, gdy nas burza zastanie w samochodzie? Generalnie moja rada przynajmniej jest taka i też gdzieś tam zasłyszałem, że najlepiej jest zostać w środku samochodu podczas burzy. Czyli jeżeli mamy jakąś, właśnie mamy te wyładowania atmosferyczne, jest burza, są silne opady deszczu, zjechać na bok, stanąć na tych światłach awaryjnych i po prostu zostać w samochodzie. W samochodzie, w środku samochodu jesteśmy dużo bezpieczniejsi jak na zewnątrz. Dlaczego? No bo samochód działa jak klatka Faradaya, tak? Nawet w momencie, kiedy ten piorun uderzy w samochód, mamy sporo większe szanse przetrwania niż poza tym samochodem. Tak jak mówię, samochód to jest metalowa klatka. Poza tym mamy też wiele izolatorów w samochodzie. Na przykład nasze fotele są bardzo dobrymi izolatorami. Jeżeli mamy dywaniki gumowe, tak, czy z jakiegoś innego tworzywa, no one są też świetnymi izolatorami. Więc mamy dużo większe możliwości przetrwania takiego wyładowania atmosferycznego w środku samochodu jak poza nim. Co nie oznacza, że na 100% on chroni, bo nigdy tutaj nie ochroni na 100%. Może być tak, że jak taki piorun solidny walnie w ten samochód, no możemy nawet stracić przytomność, ewentualnie nawet zginąć, tak? I też jest taka opcja. Niemniej jednak statystyka pokazuje, że w samochodzie w środku jest dużo lepiej siedzieć podczas burzy niż poza nim. To samo się dotyczy gradobicia.
Jeżeli mamy jakieś mocne gradobicie, tak, i poruszamy się samochodem, również zjechać na pobocze. I tutaj nawet sugeruję, żeby w przypadku gradobicia, jak mamy oczywiście taką możliwość, szybko przeskoczyć na tylne siedzenie, no bo w pierwszej kolejności podczas dużego gradu z reguły ucierpi szyba czołowa, tak? Ona się potłucze, pokruszy. No szyby są w samochodach tak robione, żeby one specjalnie nie kaleczyły w momencie rozbicia się. To jest taki granulat, to są szyby hartowane. Niemniej jednak no zawsze jakimś, nie daj Boże, jakiś taki odłamek niech wpadnie komuś w oko, no to już nieszczęście gotowe. Więc fajnie jest się przemieścić chociażby na tylne siedzenie. No i też zostać w tym samochodzie, tak? No bo jednak samochód to jest, tak jak wspomniałem, metalowa klatka. Ona lepiej nas chroni przed tym gradem niż, no nie wiem, czapka na głowie czy parasol, chociaż też uważam za wielki śmiech noszenie parasolu podczas burzy. No ale to już tak na marginesie. Kwestia kolejna, jeżeli chodzi o burzę, jak nas spotka w terenie, w mieście. Jeżeli nas spotyka burza w mieście, chcemy się gdzieś tam przed tą burzą uciec, ochronić, ja bym radził Wam unikać wiat przystankowych, tak? Chociaż niektóre są całkiem solidnie pobudowane, te wiaty przystankowe, nawet zdarzają się murowane, tak? I pod taką jeszcze można sobie tam posiedzieć, przeczekać tę burzę, ale już taka wiata z hartowanego szkła i z tam paru aluminiowych profili, czy tam stalowych profili, no umówmy się, ona nie będzie jakoś super skutecznie nas chroniła. Nawet już mi widziałem wiaty przystankowe z plexiglasu robione, które no totalnie nie stanowią żadnego oporu dla silniejszego wiatru, więc ja bym tutaj tą wiatę przystankową unikał. Najlepiej w takiej sytuacji wejść do jakiegoś sklepu, przeczekać to w sklepie jakimś, w jakimś markecie, nawet kupić jakąś pierdołę, żeby się pani ekspedientka nie denerwowała. Wejść gdzieś na klatkę schodową, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość, tak, przeczekać to gdzieś na klatce schodowej. Bardzo fajnym miejscem na przeczekanie burzy są łączniki bloków. Czasami są takie w blokach robione przejścia, łączniki między podwórkami, między blokami, gdzie też bardzo, bardzo fajnie jest się schronić przed taką burzą, przed nawet taką silną ulewą, gradobiciem, gdzie jesteśmy całkiem bezpieczni. Co się tyczy jeszcze miasta, właściwie to powinienem powiedzieć przy domu, mieszkaniu, tak? Jeżeli mamy możliwość, jeżeli mamy podpiwniczenia, tak? Jeżeli mamy piwnicę, no ja mam akurat to szczęście, że ja nie mam piwnicy, ja mam po prostu pomieszczenie gospodarcze, z którego właśnie tutaj Wam nadaję, ono jest obok mojego mieszkania na 11 piętrze. Ale jeżeli mamy właśnie piwnicę, dobrze jest pewne rzeczy, które leżą na podłodze, na ziemi, położyć na wyższe półki, gdyż zawsze istnieje ryzyko zalania tych piwnic. No prawie zawsze nawet, tak? Ja nie widziałem jeszcze w moim mieście, przynajmniej <clears throat> po większej ulewie, żeby straż pożarna nie jeździła i nie wypompowywała wody z piwnic. Więc robimy sobie na przykład półki na jakichś wyższych nóżkach, powiedzmy, no tak, no nie wiem ile, 30 centymetrów od podłoża, tak? Kładziemy na to wszystko, co jest z podłoża. Może inaczej, nie wszystko, ale takie bardziej wartościowe rzeczy, które mogą popłynąć, popsuć się i wtedy Wtedy mamy trochę tą piwnicę zabezpieczoną. No przed wodą się nie ochronimy, tak? I też w razie też silnych ulew odradzam uciekanie do piwnicy właśnie ze względu na zalanie takiej piwnicy. No raczej mało prawdopodobne byśmy się utopili, chociaż jedna sytuacja nawet w moim miejscu, w miejscowości się zdarzyła 2 lata temu, że człowiek się utopił podczas właśnie takiej ulewy w piwnicy. Dostała się woda do piwnicy. To był starszy pan, nie mógł się z tej piwnicy wydostać, może coś tam spadło, nie mógł tego ruszyć, po prostu przewrócił się i w tej piwnicy się niestety utopił. I to jest ewidentny fakt, tak? Więc też tutaj radziłbym unikać piwnic jako schronienia podczas burzy, bardziej podczas huraganu piwnica by się tutaj nadała, aczkolwiek w tym momencie skupiamy się na burzach, nie na huraganach. Kolejnym aspektem właśnie przetrwania podczas burzy w terenie, no to tutaj mówimy na przykład już las, pole namiotowe, góry. No nie daj Panie Boże, jak nas w górach taka burza zaskoczy. No to to już jest totalne nieszczęście. Zwłaszcza parę lat temu wszyscy słyszeli, co się stało na Giewoncie, kiedy piorun uderzył w metalową barierkę, w metalowy łańcuch. Kilka osób zabitych, kilkadziesiąt rannych i to nawet ciężko. No tak jakby tam rakieta uderzyła dosłownie, taka to była siła. Jeżeli już słyszymy albo mamy informację o tym, że zbliża się burza w górach, jesteśmy gdzieś na szlaku, bezwzględnie zejść z tego szlaku na niższe partie gór, gdzieś do jakiegoś schroniska, gdzieś do jakiejś koliby, gdzieś do jakiegoś nawet pasterskiego szałasu, tak, żeby po prostu w miarę możliwości taką burzę tam przeczekać. A najlepiej po prostu, jeżeli mamy ostrzeżenia o tym, że w górach będzie burza, po prostu w te góry nie wychodzić. Przemęczyć się ten 1-2 dni, tak. Chyba to jest lepsze niż po prostu później spędzić czas w szpitalu albo niestety stracić życie wskutek porażenia prądem od pioruna. Jeżeli znajdujemy się gdzieś na polu, na łące, tak, w otwartej przestrzeni i napotka nas burza, wyładowania atmosferyczne, no to już nie muszę mówić, że musimy unikać drzew, unikać właśnie tutaj chociażby trakcji wysokiego napięcia i unikamy też tutaj przebywania w pobliżu torów kolejowych, torów tramwajowych, które bardzo ściągają pioruny, bo to są świetne przewodniki, to jest żelazo i stal. Także tutaj też unikamy przebywania w tych okolicach. Gdy nas na przykład napotka burza właśnie na takim polu, na łące, tak, nie mamy się gdzie schronić, nie ma żadnego zabudowania, żadnej stodoły, jakiegoś pomieszczenia gospodarczego, możemy zrobić w ten sposób, że po prostu zwijamy się w kulkę. Tak, siadamy, kucamy albo siadamy, zwijamy się dosłownie w kulkę, na siebie zarzucamy coś przeciwdeszczowego, żeby nie zamoknąć i w ten sposób tak skuleni po prostu tą burzę przeczekujemy. Dlaczego tak? No bo będąc <clears throat> na takim otwartym przestrzeni, łące, polu, gdzie na przykład nie ma żadnego drzewa, żadnego, no nie wiem, pastucha elektrycznego, tak, jakiegoś innego obiektu, który ten piorun może uderzyć, stajemy się ewidentnie celem dla takiego pioruna. Pioruny z reguły uderzają w najwyższe obiekty. Więc właśnie tutaj takie zwinięcie się w kulkę byłoby bardzo zasadne. Co się tyczy lasu, jeżeli nas taka burza dopadnie w lesie, o ile nie jesteśmy na jakimś polu namiotowym, które jest odpowiednio do tego przygotowane, do przebywania właśnie, no to opuśćmy ten las, tak? Opuśćmy ten las, no bo zawsze istnieje ryzyko jednak połamania tych drzew podczas większej wichury, no i utraty zdrowia i życia. Także tutaj ja bym radził jednak z tego lasu wyjść. Unikamy też przebywania nad rzekami, jeziorami podczas burzy. A nie daj Panie Boże wchodzenia do tych rzek, jezior podczas wyładowań atmosferycznych podczas burzy, bo już i o takich sytuacjach słyszałem. Pioruny bardzo często uderzają właśnie w tafle jeziora, w rzeki, tak? Woda też jest przewodnikiem i też przyciąga właśnie wyładowania atmosferyczne, także też staramy się <clears throat> tutaj tych obiektów unikać. Słuchajcie, to tak byłoby pokrótce z mojej strony, mojego tutaj wywodu poranno-niedzielnego. Jak zwykle zapraszam do komentarzy, zapraszam do subskrypcji. Zapraszam tutaj na moją stronę facebookową Umiarkowany Prezes, Preppers, <laughs> Umiarkowany Prezes, dobry jestem. No tak, niedziela, proszę Państwa, niedziela rano, tak. Akurat spojrzałem sobie tutaj na naszych posłów i tak mi się skojarzył pan prezes. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale nie, mój kanał nie jest polityczny, więc tutaj zostanę taki przerywnik śmieszny. Podlinkuję Wam tutaj też takie fajne strony, <clears throat> gdzie możemy śledzić właśnie aktualny stan pogody, aktualne przemieszczanie się burz nad terytorium Polski, a nawet całej Europy i całego świata. Więc też zachęcam tutaj do korzystania z tych linków. Zapraszam na forum facebookowe Kryzys Polska przygotowani na trudne czasy. Także też tutaj bardzo fajne, ciekawe forum, ponad 900 członków, gdzie też można różnymi spostrzeżeniami się oczywiście wymieniać. Słuchajcie, z mojej strony to już będzie wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. O, niedzielne poranki, ale daliśmy radę. Bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczyska.